Angielski to proste, angielski piętnaście minut każdego dnia, angielski tysiąc najważniejszych angielskich słów. Czy takie rzeczy warto kupować? E, tak naprawdę nie jest istotne, czego my tutaj się chcemy nauczyć, ważne jest, w jaki sposób my tego uczyć się będziemy. I jeżeli zerkniemy sobie do środka tych wszystkich książek, no to tak naprawdę to jest wszystko tak samo, bez względu na to, co jest napisane na okładce, czyli tak zwany suchar, tam są słówka. E, jak jest jakaś płyta z nagraniem wymowy, to już jest plus, ale tak naprawdę tam są, tam jest tekst, tam są luki do wypełnienia i tam są różne ćwiczenia takie pisane, więc e, jedyne, w czym nam pomogą takie książki, to przygotowanie się ewentualnie do jakichś pisemnych egzaminów, a tak naprawdę, jeżeli chcesz się komunikować w języku angielskim, e, no to potrzebujesz uczyć się mówić. I jeżeli chcesz faktycznie nauczyć się mówić po angielsku, to zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie, które poprowadzę już wkrótce, podczas którego zdradzę Ci, jak możesz zacząć skutecznie komunikować się, mówić, czy to w nowej pracy, gdzie angielski jest potrzebny, czy to w podróży, czy to w życiu codziennym. Ucząc się osiemdziesiąt procent mniej właśnie takich rzeczy jak tutaj w tych książkach, a komunikując się dużo skuteczniej. Um, Zobacz, bo to jest naprawdę możliwe i jeżeli do tej pory miałeś trudności z tym, żeby ten angielski opanować, być może to wcale nie chodzi o Twój wiek, umiejętności językowe, czy to, ile czasu masz na naukę, ale tak naprawdę o sposób, w jaki się uczysz, bo to nie chodzi o to, żeby uczyć się dużo, ale żeby uczyć się sprytnie i skutecznie. Kliknij w link poniżej, dołącz na bezpłatne szkolenie i zobacz, jak naprawdę łatwy potrafi być angielski, jeżeli uczysz się go w odpowiedni sposób.